Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, pozdrawiam Was ze szczególnego miejsca, spod Giewontu, z sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach. Tu w tym miejscu górale modlili się po zamachu na świętego Jana Pawła drugiego. Modlili się przez wstawiennictwo Matki Bożej Fatimskiej o życie, o to, żeby przeżył ten zamach, żeby mógł dalej posługiwać. I rzeczywiście później wybudowano ten kościół jako wotum wdzięczności za ocalone życie świętego Jana Pawła drugiego. Ten kościół został konsekrowany przez właśnie naszego rodaka. W tym miejscu też Matka Boża szczególnie zaprasza do czuwania, do pokutowania, do tego, żeby odmawiać różaniec i pokutować za swoje grzechy. I dzisiaj, w ten piękny dzień, kiedy tak wielu jest zaferowanych tą pogodą, żeby jak najlepiej ją wykorzystać, też jest dobrze wykorzystać ją po to, żeby czuwać. Czuwać nad tym, co Pan Bóg daje, żeby nie utracić Bożej łaski. Każda chwila jest łaską i błogosławieństwem. Pan Bóg chce nam z tego krzyża, z Giewontu, od podnóża Tatr aż po samo Morze Bałtyckie błogosławić i zachęca nas do czuwania, bo ostatnie wydarzenia związane z pandemią pokazały, że wiele osób, choć pod koniec życia chciały się pojednać z Panem Bogiem, to nie do końca było im to dane. Nie zapomnę słów jednego z pacjentów, który obok mnie leżał, że chce spowiedzi, potem zaraz go podłączono pod respirator. Otrzymał rozgrzeszenie warunkowe, bo chciał tej spowiedzi, ale może się okazać, że człowiek w pewnym momencie nie będzie miał takiej łaski otrzymać rozgrzeszenia. Rzeczywiście taka łaska przychodzi wtedy, kiedy jesteśmy codziennie gotowi na przejście z tego świata. Kiedyś zapytany święty Stanisław Kostka, co by zrobił, gdyby dowiedział się, że za, powiedzmy, godzinę będzie musiał odejść z tego świata, odpowiedział: robiłbym to, co robię. Po prostu dalej wykonywałbym swoje obowiązki. Rzeczywiście był cały czas gotowy do tego, żeby w każdej chwili odejść z tego świata. W wieku osiemnastu lat został zabrany z tego świata. Dzisiaj mamy wspomnienie Teresy Benedykty od Krzyża, tej, która oddała życie męczeńską śmiercią, zginęła w Auschwitz za to, że stała się nie tylko katoliczką, ale karmelitanką bosą, została skierowana później jako Żydówka, katoliczka do, z całą grupą katolickich Żydów do Auschwitz. Tam w takim białym domu została zagazowana z nimi i spalona w dole. Jeszcze nie było wtedy krematoriów. To były pierwsze ofiary spalone tam właśnie jak taka całopalna ofiara, nazywana po grecku Holokaust. Moi drodzy, bądźmy czujni, czuwajmy, bądźmy mądrzy. Po prostu ten, kto czuwa, kto jest gotowy, jest mądry. Kto odwleka z pewnymi sprawami na później, nie jest mądry. Może się okazać taką głupią panną. Bądźmy mądrymi i przyjmijmy tą Bożą mądrość krzyża. Święty Paweł napisał, że krzyż jest dla świata głupstwem, ale dla nas, dla Żydów jest zgorszeniem, ale dla nas jest mądrością Bożą i mocą Bożą. Niech ta Boża moc nam towarzyszy w tym znaku krzyża spod Giewontu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.